Cześć, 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 witam Was bardzo, bardzo serdecznie na piątym live z cyklu, właśnie tak jak są napisy na dole, umiejętności osobiste. Dziś będzie o przyjmowaniu i wyrażaniu krytyki. To kolejna z umiejętności, które opisywałam na moim blogu. Dobra, bardziej szczegółowo może niż dzisiaj tutaj omówię, bo mamy ograniczoną ilość czasu. Kim jestem? Nazywam się PatrycjaSmolik, MastermindCoach, Twoja pomoc na drodze do efektów, na jakich Ci zależy. Jak pomagam poprzez konsultacje, sesje coachingowe, grupy mastermindowe, darmowe wyzwania, a także dzielenie się wiedzą, tak jak tutaj w ten sposób, czyli poprzez live'y. Cześć Joanna, dobry wieczór, witam Cię serdecznie. Ciekawy temat, tak, bardzo, bardzo ciekawy, mamy mało czasu. Jeżeli jesteś zainteresowana, to więcej w tym temacie znajdziesz na blogu moim. Napisałam artykuł dosyć obszerny i opisuję tam każdą tą kompetencję, którą omawiamy na live'ach. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie. Może podlinkuję, żeby było łatwiej go też znaleźć. Dobra, dzisiaj też będę mówiła około 15-20 minut, także jeżeli będą jakieś pytania, to wrzucajcie, będę chciała na koniec się do nich odnieść. Albo jakbym coś mówiła niejasno, coś bym miała doprecyzować, to też dajcie znać. Ok, co definicja? Definicja tej umiejętności. Warto sobie zapamiętać, nie wiem, czy pewnie się odbija, odbija się, to zaraz wyrecytuję, że w tej umiejętności chodzi o to, żebyśmy potrafili akceptować to, że ktoś nas krytykuje, że ktoś nam coś mówi, żebyśmy na jej podstawie się uczyli, żebyśmy dzięki tej informacji, którą dostajemy od kogoś, tej krytyce, doskonalili nasze zachowanie i, bardzo ważne, potrafili też konstruktywnie oceniać innych. Ja myślę, że u nas, przynajmniej mi, i myślę, że większości osób, krytyka kojarzy się z czymś negatywnym, że automatycznie się zaczynamy bronić, jeżyć i wytaczamy wszystkie działa obronne, musimy się bronić, musimy się bronić, a tu nie o to chodzi, żebyśmy się bronili, tylko żebyśmy potrafili, mieli gotowość w sobie na to, żebyśmy przyjęli tą informację, którą ktoś nam daje, tą krytykę, że tu i tu coś nie działa, że tu powinniśmy poprawić coś, że takie jest i takie nasze zachowanie. No i okej, ważna jest forma, w jakiej ktoś nam powie tą informację zwrotną, tą krytykę wyrazi naszego zachowania, w jaki to sposób będzie robił i tak samo jak my to będziemy robić, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Też jest ważne, żeby ktoś był gotowy, żebyśmy byli gotowi na to, żeby przyjąć krytykę, bo co nam z tego, że ktoś nawet bardzo fajnie nam w bardzo dobry sposób przekaże tą informację zwrotną, krytykę na temat naszego zachowania, jeżeli my nie jesteśmy w gotowości, nie przyjmiemy tego. Nie mamy takiej samoświadomości, nie wiemy, że możemy dzięki temu się rozwijać. Zaraz powiem o korzyściach z przyjmowania krytyki. I tak samo druga osoba, co z tego, że my chcemy jej powiedzieć jak my widzimy jej zachowanie, jak my odbieramy jej zachowanie, skoro ona nie jest gotowa na to, żeby przyjąć, to druga strona, ten odbiorca krytyki naszej informacji zwrotnej nie jest w stanie, nie jest emocjonalnie, psychicznie w stanie jej przyjąć, więc i tak z niej nie skorzysta, więc to jest bardzo ważne. Dobra. Oczywiście przygotuj sobie, Joanna, coś do pisania, bo będzie też samokontrola, będzie można sobie sprawdzić, na jakim etapie, na jakim poziomie jest u mnie ten poziom tej umiejętności i ewentualnie co bym chciała, co bym chciał pozmienić. Będzie można sobie zlokalizować te elementy tej umiejętności wyrażania i przyjmowania krytyki, tak żeby je poprawić. Dobra, jakie są korzyści z tego, że my mamy tą umiejętność rozwiniętą? Napisałam sobie takie 3 plusy. Krytyka, którą kieruje ktoś w naszą stronę, daje nam szansę na rozwój osobisty. Też sobie zrobiłam taką ściągę, bo nawet sobie pomyślałam, że sobie to <laughs> zostawię, żeby mi się wgrało na twardy dysk, żebym sobie o tym przypomniała, że że informacja zwrotna to jest krytyka, informacja zwrotna, którą ktoś mi daje, to jest szansa na mój rozwój, że mogę się dzięki temu dowiedzieć, jak daleko jeszcze jestem od moich celów osobistych, ile muszę się jeszcze nauczyć, co jeszcze muszę zmienić. I kolejny trzeci plus dodatni to przyspieszenie właśnie osiągnięcia własnych celów. Ja dzięki tej krytyce będę szybciej przy moim celu, bo szybciej pozmieniam to, co trzeba pozmieniać. A jeżeli ja nie wiem, co mam zmienić, nie widzę tego z boku, dopiero drugie osoby, otoczenie, ludzie, z którymi wchodzę w reakcję, tłumaczą mi, mówią, że tak i tak mnie odbierają, tak i tak to widzą, tak i tak na nich wpływa, to mogę to zmienić. Mam szansę się o tym dowiedzieć w ogóle. I fajne jest to też podsumowanie tych wszystkich plusów. Bardzo, bardzo lubię to zdanie, że feedback is breakfast for champions. Ta-da. I myślę, że to jest takie podsumowanie w jednym zdaniu tych wszystkich plusów. Także polecam. Dobra. No ale tak jak mówiłam, jeszcze zobaczę, jaki to był mój scenariusz, w jakiej kolejności chciałam Wam to wszystko przekazać, żeby było w miarę przyswajalne. Tak, teraz czas na samokontrolę, więc warto mieć coś do pisania. Warto mieć coś do pisania i sprawdzimy sobie, Joanna, już byłaś, więc wiesz, na czym to polega. Ja tylko przypomnę dla tych, którzy są pierwszy raz, przypomnę, <laughs> powiem, albo przypomnę dla tych, co są któryś raz, że warto sobie zrobić taką tabelę i tutaj ja będę czytała właśnie te elementy, które składają się na tą umiejętność, na przyjmowanie i wyrażanie krytyki. I teraz tak, przyjmijmy sobie skalę od 0 do 10 może być inna, jeżeli, bo tu jest, mamy stan docelowy, tu mój stan obecny, ten umiejętności. I teraz tak, jeżeli mój stan nie potrzebuje tak umiejętności mieć wypracowanej w jednym palcu na 10, to mogę sobie przyjąć, tak, że skalę mam od 0 do 8 i wystarczy mi ta moja umiejętność na poziomie 8 i ja to uznam za punkt docelowy doskonałość. I wystarczy mi ósemka. No to wtedy sobie wpiszę, że tutaj moja skala to jest od 0 do 8, tak? Czyli 8 to jest maks, a stan docelowy to może być 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej, i tak dalej, do ósemki. Dobra, na końcu sobie warto zsumować te wyniki, czyli moja skala docelowa, stan obecny i ta różnica między tymi dwoma wynikami pokaże mi, ile mnie dzieli przed tym doskonałym poziomem, czy bardzo doskonałym, czy fantastycznym, cudownym, super, hiper, cudownym poziomem tej umiejętności. Ale to zależy też od Was właśnie, czy potrzebujecie, czy jej nie potrzebujecie, jak uważacie. Ja myślę, że każdemu się przyda, no ale to już każdy sobie sam podejmie decyzję, nie można niczego narzucać. Dobra, no to warto mieć teraz jakieś pisadło. Mam nadzieję, że Joanna masz i czytam te elementy. Ok. No to samokontrola. Jak się zachowujesz? Zastanów się i oczywiście warto być ze sobą szczerym, no bo w końcu jak będziemy się oszukiwać, no to dostaniemy oszukany wynik, nie będzie prawdziwy. Jesteś otwarty na informacje zwrotne? Jesteś otwarta na informacje zwrotne i propozycje racjonalizatorskie? I znowu, szybko, jak to oceniasz? Na tej twojej skali załóżmy od 0 do 10. Super, Joanna jest przygotowana. Dobra. Drugi element, czy konstruktywnie traktujesz krytykę i informację zwrotną? Czyli czy wykorzystujesz te wszystkie elementy, o których tu mówiłam? Czy tak postrzegasz krytykę? Że widzisz w tym szansę, Boże, nie tutaj, że tu są plusy dodatnie, że widzisz szansę na rozwój, że dzięki temu wiesz, że możesz szybciej osiągnąć swoje cele osobiste. No i tutaj znowu, i nie tylko osobiste, i tutaj się znowu kłania znajomość swoich celów, czego ja chcę, czego ja właściwie chcę od życia, samoświadomość, świadomość siebie, tego, czego ja chcę w życiu osobistym, prywatnym, zawodowym, w każdym obszarze życia. No bo ciężko mi zmierzać do czegoś, co nie jest określone, nie wiemy, czego chcemy. Myślę, że się tutaj ze mną zgodzicie. Dobra, bo mi Zginaka. Dobra, jedziemy dalej. Co dalej mamy? Aktywnie zachęcasz otoczenie do tego, aby przekazywało Ci informacje zwrotne, czyli żeby dawały Ci osoby, żeby się nie bały dawać Ci informacji zwrotnej. I od 0 do 10. Próbujesz realizować w praktyce sugestie swoich pracowników, współpracowników, podwładnych, w zależności jaką masz sytuację. Jeżeli sam pracujesz, to być może osoby, które czasem z Tobą wchodzą w reakcję, w interakcję, realizujecie jakiś projekt, albo pracują dla Ciebie, coś Ci realizują, albo możesz też sobie wziąć pod lupę osoby z życia prywatnego. Myślę, że raczej to będzie tak samo. Jeżeli jesteś otwarty i otwarta, gotowa na przyjmowanie krytyki, w pracy tak samo będzie w domu. Dobra, jedziemy dalej. Zastanawiasz się nad swoim zachowaniem. Uważasz, że informacje zwrotne i krytyka to szansa na poprawę i dalszy rozwój osobisty? Następne. Gdy spotykasz się z krytyką, nie przyjmujesz postawy obronnej, to co mówiłam na początku, że wytaczamy wszystkie działa i uwaga, uwaga, będziemy się bronić, nikt tu nam nie powrzuca do ogródka nic. Następny punkt. Potrafisz przekazywać pozytywne i negatywne informacje zwrotne i znowu swoim pracownikom, współpracownikom, z osobami, z którymi masz kontakt. Kolegom oczywiście tutaj mamy w pracę, bierzemy pod lupę i kontakty poza pracą. Dobra, wyrażając krytykę, odnosisz się do zaobserwowanego zachowania, a nie do osoby krytykowanej, czyli nie mówimy, ale jesteś głupi, jesteś debil. Nie oceniamy osoby, odnosimy się zawsze do zachowania, co jednak jest u nas trudne, bo chyba nawykowo uczymy się, naśladujemy jako dzieciaki rodziców, opiekunów, no to tak nas uczą wyrażać tą krytykę i my też tak się nauczyliśmy, więc trzeba się tego oduczyć i nauczyć na nowo. Dobra. Podajesz konkretne przykłady kwestionowanego postępowania, czyli zawsze mówisz o faktach, nie generalizujemy, że ty zawsze to i to, bo pewnie to nie jest zawsze. I teraz tak, ostatni punkt, uświadamiasz odbiorcy informacji zwrotnej, jakie konsekwencje ma jego zachowanie. Dobra. No i teraz albo później możecie sobie zsumować, możecie sobie powrócić do tego live'a, będzie też na YouTubie, więc możecie sobie wrócić, zatrzymać i zbadać, jak to u Was wygląda. Dobra, co ja jeszcze chciałam Wam tutaj powiedzieć a propos tego.
Ok. Warto sobie teraz w tym momencie przypomnieć, kiedy, i tak troszeczkę taki rachunek sumienia zrobić, przypomnieć sobie, jak ja wyrażam faktycznie tą krytykę. Jeżeli jest ciężko sobie przypomnieć, to no bo może zdarzać się to rzadko, że masz okazję do tego, albo ktoś ci rzadko daje okazję do tego, żebyś ty usłyszał informację zwrotną na swój temat, czy na temat swojego zachowania, to przypomnij sobie różne sytuacje, kiedy ostatnio ty krytykowałeś, wyrażałeś, dawałeś opinię zwrotną, kiedy ktoś tobie ostatni raz dawał, w jaki sposób ty to zrobiłeś, w jaki sposób ta osoba to wykonała, zrobiła, jak się czuliś, jak ty się czułaś po przyjęciu krytyki, czy czułeś po przyjęciu krytyki, jak ta osoba się czuła, no można się domyśleć po jej minie też w twarzy, albo że trzasnęła drzwiami i wyszła i do tej pory nie wróciła. Jak wpłynęło to na relacje, czy się zmieniły, na lepsze, na gorsze, to też warto sobie przeanalizować. Warto też się zastanowić, czy mamy kogoś takiego, kto według nas mógłby być naszym wzorem i od kogo moglibyśmy się uczyć, jeżeli chcemy poprawić tą naszą umiejętność. Dobra, teraz jako kolejny element, czyli umiejętność przyjmowania i wyrażania krytyki, to również teraz ten element omówię wyrażania krytyki i omówię. Dam Wam taką checklistę, gdzie możecie sobie sprawdzić, zrobić taką checklistę właśnie i sprawdzać i odhaczać zawsze, aż wejdzie Wam to w nawyk, czy ja zwracam na te punkty uwagę, czy moje wyrażanie informacji zwrotnej, zwane krytyką, faktycznie ma te elementy. No i co nam się tu przyda znowu, Joanna? Słuchaj uważnie, czyli nauka tego aktywnego, uważnego, faktycznego, prawdziwego słuchania tu się znowu przyda i w tej umiejętności, więc 7 nawyków skutecznego działania nie poszło na marne. Tu się przyda. Potem, jeżeli czegoś nie rozumiemy, to też pytamy. Tu przy wyrażaniu i przy przyjmowaniu krytyki to jest ważne. I nigdy jak przyjmujemy krytykę, nie uzasadniamy, nie bronimy się, czyli nie wytaczamy tych ciężkich dział. I jak zobaczymy w drugą stronę, że ktoś wytacza, że tak postrzega tą krytykę, tą informację naszą zwrotną, to jak już widzimy, że wytacza te ciężkie działa, to też powiedzmy mu, nie o to chodzi, żebyś ty się bronił, chcemy ci pokazać możliwości do zmiany, potraktuj to jako szansę do rozwoju osobistego, do szybszego wzrostu, do tego, co warto zmienić, bo wtedy szybciej dostaniesz to, co chcesz. Dobra, no to lista kontrolna, jak wyrażać krytykę. Co tam powinno się znaleźć? Opisujemy zachowanie, to już wspominałam. Tak jak ty to odbierasz, tak jak ty to czujesz, ja to czuję, ja odbieram dane zachowanie.
Przekazujemy informację zwrotną krótko po zauważeniu tak krytykowanego zachowania, czyli im szybciej, tym lepiej, nie czekamy, aż kiedyś będzie okazja albo my wybuchniemy i wtedy sobie przypomnimy. No, druga osoba może niekoniecznie już to pamiętać, więc najlepiej zaraz po tym, jak zaistnieje sytuacja. Dobra. Nie wdajemy się w osobiste rozgrywki. Odnosimy się do konkretnych sytuacji, czyli szybko, konkretnie, nie generalizujemy, nie, że ty zawsze. Pamiętajcie, odnosimy się do konkretnych sytuacji. Mówimy partnerskim tonem. Unikamy uogólnień, to co mówiłam, że nie generalizujemy. Formujemy komunikaty typu ja, czyli chciałbym, chciałabym. Nie traktujemy osoby krytykowanej z góry i proponujemy rozwiązanie. I tu nie chodzi o hejt, o to, żebyśmy kogoś wypunktowali, byli niemili, wredni i tym sposobem sobie podnosili samoocenę. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy pomagali budować tą osobę od środka, od wewnątrz, żebyśmy dawali jej siłę. To ma być konstruktywna informacja zwrotna. Konstruktywna, czyli buduje, wzmacnia. To nie chodzi o to, żebyśmy się powyżywali na drugiej osobie, dali jej, a teraz jej po prostu wygarnę. Chcesz informacji zwrotnej, to ja ci tak pocisnę, że już więcej w ogóle nie pomyślisz nawet, że chcesz informację zwrotną. To nie o to chodzi, to ma być konstruktywne. Uczmy się dawać konstruktywną informację i uczmy innych, żeby nam potrafili przekazywać taką informację zwrotną. Bo możemy teraz nauczyć ludzi, żeby nam dawali takie informacje, mówić, że potrzebujemy tych informacji, bo mamy cele, bo chcemy coś zrealizować, chcemy to szybciej zrealizować, nie chcemy chodzić po tym labiryncie ludzkich spraw, <laughs> chcemy, był taki kiedyś serial, nie chcemy błądzić, nie chcemy robić błędów tych samych, a otoczenie chętnie, jeżeli powiemy, jaki jest nasz cel, co chcemy uzyskać, to chętnie nam takiej informacji zwrotnej raczej udzieli. No pewnie się może ktoś znaleźć, kto nie będzie chciał nam powiedzieć, ale zaznaczmy, że zapytajmy, czy ty potrafisz udzielić mi takiej konstruktywnej informacji zwrotnej, bo ja nie chcę, żeby tak jak ja kiedyś zapytałam o informację zwrotną, a ktoś mi powiedział, a to mam teraz jechać po tobie? Takie, to co mam teraz tutaj sobie wszystkie moje gorzkie żale przypomnieć na ciebie? No nie, nie o to mi chodziło. Dobra, co dalej? Przemyśl swoją wypowiedź. To zawsze najpierw zadaj sobie pytanie, co zrobiłbyś, gdybyś taką opinię usłyszał, tak? Czyli jak ja konstruuję informację zwrotną, Dla kogoś to można sobie na początku, jak nie mamy wprawy, zapisać, powiedzieć głośno i zastanowić się, czy ja bym chciała taką informację zwrotną usłyszeć, czy ja bym chciał taką informację zwrotną usłyszeć, co by mi to dało, czy ja bym się wkurzyła, czy by mi to dało do myślenia, czy ja bym była zachęcona do tego, żeby poznać więcej informacji zwrotnych od tej osoby. No i co, czyli takie win-win trochę, prawda, że tak mi się przynajmniej Joanna skojarzyło. Podziękuj za informację zwrotną, jeśli ją otrzymasz. I pamiętajcie, że musi być gotowość z jednej i z drugiej strony, bo inaczej nie będzie takiego efektu, jak powinien być. Dobra, nie wiem, co Ty, Joanna, na to, jak wygląda ta umiejętność u Ciebie, jak do tej pory patrzyłaś na przyjmowanie i podejmowanie i dawanie i przyjmowanie krytyki. Ja przyznam się, że był długi, długi czas, kiedy źle mi się feedback, informacja zwrotna kojarzyła i było to w korporacji, to pewnie dlatego w firmie. A teraz myślę, że od jakiegoś czasu bardziej chętniej pytam, proszę o informację zwrotną, zadaję pytania, zbieram te informacje i poprawiam na tyle, ile mogę, na ile potrafię w danym momencie daną rzecz. Później pytam, czy jest poprawa, czy jest lepiej. Sama też czasem czuję, że się zmieniło moje zachowanie, więc to jest nawet całkiem fajny, przyjemny stan. I teraz tak, jak to trenować? No warto wchodzić, o, no Joanna napisała, krytyka ogólnie kojarzy się z czymś negatywnym, no właśnie, a mam nadzieję, że teraz będzie Ci się kojarzyło tak lepiej, przyjemniej, że jako szansa, tak jak będziemy omawiać rozwiązywanie konfliktów, to tam też też będę mówić i tak też opisałam w tym moim artykule, żeby popatrzeć na konflikt jako na szansę, nie jako zagrożenie, że o Jezu, musimy się bronić i co to będzie, koniec świata, tylko wow, jest konflikt, szybko go musimy się nauczyć dostrzegać, żeby on nie urastał do nie wiadomo jakich rozmiarów, żeby emocje nie narastały, tylko szybko lokalizujemy i patrzymy, jakie pokazuje nam niedociągnięcia, gdzie są jakieś braki, no i szukamy szans i patrzymy na to też jako na szansę, na rozwiązanie, na stworzenie czegoś nowego. Dobra, ale podsumowując, jak możemy trenować jeszcze nasze umiejętności osobiste, czyli przyjmowanie dzisiaj i wyrażanie krytyki. A więc szukamy okazji do tego, żeby ktoś nam dał informację zwrotną. Uczymy, jak trzeba tej osoby, mówimy, dajemy jej instrukcję, jak ma taka informacja zwrotna wyglądać, tak? Czyli ma się odnosić do danego zachowania, konkretnie, nie uogólnianie, nie obrażanie nas, nie hejtowanie, nie dołowanie, bo wyobraźcie sobie, że ktoś ma niskie poczucie własnej wartości, a trafi na osobę, która ją tak wypunktuje i ma w tym naturalną skłonność, bo tak, w ten sposób co robi? Podnosi swoją samoocenę i tak się dowartościowuje. Więc Pamiętajcie, żeby też zwrócić na to uwagę, zanim kogoś poprosicie o to, może starannie dobierajcie też osoby, które dadzą Wam tą informację zwrotną. Co jeszcze sobie tutaj wypisałam, że jak możecie jeszcze to trenować. Myślę, że warto sobie potrenować, tak patrzę na swoje doświadczenie, że warto sobie potrenować w jakimś takim bezpiecznym najpierw gronie, na przykład na grupie mastermindowej, bo grupa z założenia ma nam sprzyjać, ma nas ciągnąć do góry, ma nam dawać kopa pozytywnego, więc ja myślę, że taki pomysł, żeby jedno spotkanie na przykład poświęcić na to, żeby sobie dać informacje zwrotne, tylko możemy zaznaczyć, interesuje mnie taka i taka umiejętność, taka i taka kompetencja, taki i taki obszar, dajcie mi znać, jak Wy to widzicie, chętnie, chętnie poznam Waszą informację. No i przygotujmy sobie jakiś schemat, tak, że informacja ma zawierać to, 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 krótko, zwięźle na temat, żeby to dobrze, jak osoba, która to prowadzi czy moderuje, jak nie macie jakiegoś nikogo takiego, to pilnujcie się nawzajem, żeby to nie poszło właśnie w hejtowanie, żeby kogoś nie zdołować, nie zblokować, bo to nie o to chodzi. Joanna, ja się pytam o zdanie innych osób, dzięki temu więcej wiem i widzę. Wolę dowiedzieć się szybciej niż że na przykład robią coś źle. Tak, tylko widzisz, trzeba też selekcjonować, umieć, to właśnie to jest taka gotowość do tego, że okej, przyjmuję informację zwrotną, ale niekoniecznie muszę się z tobą zgadzać, zastanowię się, przemyślę i faktycznie zaobserwuję się i to wtedy jak będę chciała, to podejmę naprawcze zachowanie, naprawcze działania. Zrobię to trochę inaczej, zobaczę faktycznie, czy mi się to sprawdza, czy mi pracuje. Zależy też od osoby, która udziela krytyki, czy ta osoba jest dla mnie autorytetem i czy jest rzeczywiście konstruktywna. Tak, no i właśnie, czyli reasumując, szukamy takich osób, które dadzą nam taką informację zwrotną, szukamy osób, które robią to dobrze, które robią fachowo, od których możemy się uczyć, szukamy miejsc, momentów, sytuacji, w których możemy sobie poćwiczyć dawanie takiej konstruktywnej informacji zwrotnej i przyjmowanie, dawanie i tak samo prosimy innych, tak? No, bo już teraz się zagmatwałam, <laughs> chyba wszystkie opcje omówiłam, jedną i drugą, w jedną stronę i w drugą. Szukajmy okazji, uczmy się, bierzmy na klatę. Oczywiście to nie chodzi, pamiętajcie, o hejtowanie i dołowanie kogoś czy siebie. To ma być konstruktywne, ma Was budować. Spójrzcie na to jak na szansę. Tylko ważne, musicie, ważne było, musicie. Dobrze było to, co mówiłam na początku, znać swoje cele. Co ta umiejętność dana ma mi dać, dane zachowanie, po co ja chcę to naprawiać, po co ja chcę to zbadać, jak to widzą inni ludzie.
Tak, dokładnie, pytam, ale nie zawsze muszę się zgadzać, oczywiście. No i to też jest właśnie ta silne ja, tak? Spójność ze sobą, integracja ze sobą. Wiem, że mam wady, może niektóre są mniej uświadomione, drugie bardziej. Dobra, chyba wszystko. Jeszcze patrzę, co tu można, co ja sobie napisałam w notatkach o jakichś ćwiczeniach. Chwila, moment. Tyle. Aha, nie, jest fajne takie z notowaniem. Ja zawsze często mówię, notujcie, obserwujcie. Ostatnio mówiłam o monitorowaniu i tu też sobie zapisałam, że żeby robić właśnie notatki sobie. Jak Ci przekazano informacje, co Ci przekazano. I można też na spokojnie, bo na początku wiadomo, że emocje, jak są jeszcze wrażliwe jakieś tematy, będą nam tutaj skakać i nie będziemy w stanie się skupić i zastanowić na spokojnie, więc jak mamy notatki, mamy to zapisane, co kto nam powiedział, to możemy sobie przeanalizować na spokojnie. I co jeszcze sobie zapisałam? Po jakimś czasie tego monitorowania można sprawdzić, czy te wzory się nam zachowań zmieniły, czy my podjęliśmy faktycznie coś w związku z tym zachowaniem, jakąś zmianę podjęliśmy, czy to, co faktycznie więcej osób okazuje się widzi w naszym zachowaniu albo tak reaguje na nasze zachowanie, na naszą osobę, to faktycznie czy my, biorąc to pod uwagę, zmieniając nasze różne rzeczy, umiejętności, zachowania i tak dalej, i tak dalej, czy faktycznie później to się zmieniło. I znowu, jak to wpłynęło na relacje, jak to wpłynęło na osiąganie mojego celu, jak to wpłynęło na relacje z innymi osobami, czy z nowymi osobami, jak wchodzę też w taki kontakt, taką relację, czy to praca, czy poza pracą, czy to już się coś pozmieniało, czy schematy jakieś, które powielałam do tej pory się zmieniły, czy Boże, powtarzają, czy się to wszystko już zmieniło. Dobra, to tyle na dzisiaj. Myślę, że ciekawy temat. Ja od jakiegoś czasu patrzę inaczej na to wyrażanie i przyjmowanie krytyki, mam nadzieję, że Wy też. No i sprawdźcie sobie, jak to wygląda u Ciebie. Nie wiem, czy Joanna zdążyłaś podliczyć punkty i ile Ci tam wyszło. Oczywiście to jest orientacyjnie. Ważne, żeby było szczerze, z ręką na sercu, rachunek sumienia przed samym sobą. No i jak zobaczycie jakieś luki w tych elementach, warto luki, w sensie, że no warto byłoby popracować nad jakimś elementem, bo nie wychodzi mi dobrze, nie potrafię tej informacji zwrotnej przyjmować czy dawać, no to decyzja należy do Was, możecie coś z tym zrobić.
I ona pisze, wyrażenie informacja zwrotna lepiej mi się kojarzy niż krytyka, tak. No to <laughs> informacja zwrotna. Będziemy mówić informacja zwrotna. Dobra, no to tyle. Fajnie, Joanna, że byłaś, fajnie, że się podzieliłaś swoimi przemyśleniami. Może jak przejdziemy wszystkie te, jak mówię, wszystkie te 9 umiejętności osobistych, tych kompetencji, umiejętności, to wrócimy do tych wszystkich umiejętności jeszcze raz i zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy nad czymś pracowaliśmy, jak zmieniło się, jak to, że zmieniło się nasze spojrzenie na przykład na networking, na budowanie sieci, na wyrażanie i przyjmowanie informacji zwrotnej, jak to wpłynęło na to, że faktycznie myślimy teraz o tym, że przyłożyliśmy się do naszego, czego mi się chce, czego ja chcę i jaki jest mój cel, bo to też determinuje, jakie ja umiejętności osobiste potrzebuję podrasować. No dobra. Kończę, bo niedługo mam grupę mastermindową i trzeba się zresetować trochę. I co? Jutro się widzimy o 8 rano na moim fanpage'u, czyli tutaj, bo będziemy uskuteczniać przez krótki, krótki czas, 10-15 minut, metodę 90-91, czyli zamykamy sprawy, kończymy to, co zaczęliśmy, albo zaczynamy projekty, które czekają i nie mogą się doczekać, aż się <laughs> zabierzemy za nie. No i co? Także odpoczywajcie, resetujcie się, ostrzcie piłę, żeby rano być zwartym i gotowym do działania, żeby mieć umysł ostry jak brzytwa. Do jutra do 8. Miłego wieczoru, tak, serducho, super było, fajnie Joanna, uwielbiam z tobą live'ować. Pa. A, wszystkiego mastermindowego, pamiętajcie, weźcie tą umiejętność, przygadajcie ją na grupie mastermind, zobaczcie, do czego Was to zaprowadzi. Już się nie mogę doczekać, jakie będziecie mieć efekty. Pa.